Siemanko, gram dzisiaj w C S jeden v jeden z Juleczkiem.
Ja tam w boksie nagrywam.
Co? No więc dobra, to oglądajcie. Kurde! Czemu gram tym Glockiem, tym pistolecikiem? Trochę.
Ja byłem na śniadanie, a już bratka doganiam. Slickback. No, nigga, I'm a next slickback.
Dobra, gdzie jesteś? Teraz cię pokonam.
Hammer.
O kurde, to będzie dobre.
Ja się muszę modlić, żebym w ciebie trafił.
<laughs> Kurde, ja zawsze nie trafiam. No. Ja jeszcze miałem specjalną tą przeciw, przeciw, kurtkę przeciw tam uderzeniową. Um.
Nasty, I'm a nasty girl.
Jezu, ile ja mam kasy w ogóle? Jutro, widzowie, kupuję jeszcze Prima. Prima. Jakby nie w, do picia, tylko ten tutaj. Kurde, nienawidzę tego.
Jezus!
Ty se grasz akaczem, to ja se mogę grać augiem, nie nasze ulubione bronia.
Ty nagrywasz?
No tak, ciągle, nie?
Halo, Max.
No halo. Ej ty, kurde, ptak! Chłopie, słyszysz mnie?
Halo.
Julek! Dobra, nie prankuj mnie. Aha, znowu to. Kurde. Czekaj, muszę to sprawdzić.
Brat zapuścił trening.
Aaaa! Kurde. Dobra. Co jest Escape?
Don't let you go. I'm dying for.
Dobra, widzowie, kończymy na dzisiaj ten odcinek.
Typ nie wiesz.
Ja się z wami żegnam. Siemanko.